I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie.
Jezus wyszedł znowu nad jezioro. Cały lud przychodził do Niego, a On go nauczał. A przechodząc ujrzał Lewiego, syna Alfeusza, siedzącego na komorze celnej i rzekł do niego: pójdź za mną. Ten wstał i poszedł za nim. Gdy Jezus siedział w jego domu przy stole, wielu celników i grzeszników siedziało razem z Jezusem i jego uczniami. Wielu bowiem było tych, którzy szli za nim. Niektórzy uczeni w piśmie spośród faryzeuszów, widząc, że jest grzesznikami i celnikami, mówili do jego uczniów: czemu on je i pije z celnikami i grzesznikami? Jezus, usłyszawszy to, rzekł do nich: nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Nie przyszedłem, aby powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Tak to jest, bracia i siostry, i w naszym życiu, że uciekamy przed lekarzami. I to nie dlatego, że nie lubimy lekarza, tylko dlatego, że najpierw musimy określić swój czas, że nie mamy na takie rzeczy czasu, że później musimy stanąć w prawdzie, że coś mi dolega, że coś jest nie tak, bo do tej pory próbowaliśmy różnych sposobów domowych, jakiś duchowy syrop z cebuli, nie wiem co, ale jeśli jest coraz gorzej i gorzej, to trzeba stanąć w prawdzie, że coś się dzieje. I im szybciej staniemy w tej prawdzie, tym jest większa szansa na wyzdrowienie. Uciekamy od lekarzy nie dlatego, że nie lubimy lekarzy, ale dlatego, że często nie akceptujemy prawdy o swoim stanie. Dzisiaj Samuel mówi do króla, nowo wybranego króla Saula: powiem ci wszystko, co jest w twym sercu. I właśnie o to chodzi, żeby spotkać się z Panem Bogiem tak, żeby powiedział całą prawdę, wszystko, co jest w tym sercu. I piękne, i trudne, i chwalebne, i trudne do zniesienia dla tego, kto to słucha. Ale to jest początek wszystkiego, to jest początek powołania. To stanięcie przed Panem jest początkiem powołania. Jest początkiem też nowej rzeczywistości wiary we wspólnocie Kościoła. Jak Pan mówi do serca człowieka. Amen.